W tym wideo opowiem o krótkiej historii poligloty Alexa, który zna biegle 11 języków i by nauczyć się języka obcego wyjechał za granicę. Co go tam spotkało? Pewnie zdarzyło Ci się pomyśleć, że warto byłoby wyjechać za granicę, by szybciej nauczyć się języka. Są osoby, które twierdzą, że tylko w ten sposób można nauczyć się mówić w języku obcym. Najlepiej z native speakerem. Czy na pewno jest to prawda? W tym wideo podzielę się swoim doświadczeniem jako osoby, która uczy angielskiego indywidualnie od 10 lat. Sama była za granicą wiele razy oraz słyszałem wiele historii kursantów, którzy mieszkali za granicą lub mieszkają. Trzeba wyjeżdżać czy nie trzeba, by nauczyć się mówić? Zobacz wideo do końca i nie powtarzaj błędu, który popełnił 11-języczny poliglota. Eliminacja tego błędu spowoduje, że szybciej nauczysz się mówić w języku obcym, szybciej wejdziesz na wyższy poziom, a nauka stanie się prostsza, przyjemniejsza i efektywniejsza. Alex, 11-języczny poliglota, idąc za radą swoich znajomych, postanowił wchłonąć rosyjski, pomagając sobie przeprowadzką do Moskwy. Wiele osób twierdziło, że wystarczy pół roku przesiedzieć w kawiarniach, rozmawiać z ludźmi i żyć jak Rosjanin, aby odnieść sukces, sukces językowy. Tak pewnie nieraz słyszałeś od swoich znajomych, którzy mówili, że to najlepsza opcja, by nauczyć się mówić w języku obcym. Niestety Alex napotkał pierwszy problem już na lotnisku, ponieważ komunikaty były napisane cyrylicą. Jak to coś odczytać, skoro nie znasz cyrylicy? Nie był nawet w stanie znaleźć właściwej kolejki do odprawy paszportowej, ponieważ widział tylko dziwne literki. Później było gorzej, ponieważ nawet zwykłe wejście do sklepu było dla niego traumatycznym przeżyciem. O ile rozpoznasz, jak wyglądają chipsy czy batoniki w każdym języku, to z innymi produktami może być już gorzej, jeśli nie wiesz, co jest tam napisane. Podobne traumy przeżywały osoby z Ukrainy, które przyjechały do Polski lub skierowały się w kierunku krajów zachodnich. W ciągu kilku miesięcy Alex zauważył, że miewa bóle głowy, które spowodowane były stresem. Potem doszły dolegliwości pleców, dopiero po pół roku wraz z nauką rosyjskiego bóle zaczęły znikać, a dziś Alex wspomina te czasy bardzo źle. A mówimy o poliglocie, osobie, która w temacie uczenia się języków obcych jest nieźle obeznana. Ty możliwe, że nie jesteś tak biegły jak on. Alex już przetarł wiele ścieżek, by nauczyć się wielu języków, ma swoje sposoby, schematy, metody i bardzo dobre nastawienie. Na czym polega błąd Alexa i osób, które myślą, że jak wyjadą za granicę, to szybciej nauczą się języka obcego? To jest coś, o czym niemal ciągle muszę przypominać swoim kursantów, by szybciej doszli do biegłości językowej i nie sfrustrowali się po drodze. Jeśli otaczasz się treściami, materiałami za trudnymi dla ciebie, nie na twoim poziomie, to będziesz się frustrował i twój język obcy nie pójdzie do przodu. To może być stresujące, tak jak było dla Alexa. Alex wyjechał do innego kraju, gdy jego znajomość języka była początkująca. W zdecydowanej większości treści nie rozumiał, nie rozumiał innych, czytał gazety, właściwie próbował, bo też ich nie rozumiał. Problemem pewnie było nawet menu w restauracji. Jeśli ty dzisiaj słuchasz BBC albo oglądasz filmy w języku obcym, a rozumiesz z tego 20-30%, to będziesz się irytował i frustrował. Podobnie z książkami, magazynami czy treściami, które konsumujesz w internecie. Jeśli Czyjaś wypowiedź zawiera 100 słów, a ty rozumiesz tylko 30, czyli 30%, to jest naprawdę źle. To znaczy, że tracisz swój czas. Alex, który wyjechał, postawił na imersję, ale co z tego, skoro jego poziom był za niski, by rozmawiać z ludźmi. Dopiero po pół roku intensywnej nauki było już lepiej z jego językiem. Wiele osób za radami swoich znajomych, swoich nauczycieli językowych rzuca się na treści, których w większości nie rozumie. To jakbyś poszedł na siłownię, nie będąc tam nigdy lub sporadycznie i chciał od razu wycisnąć 100 kg na klatkę piersiową, mimo że jesteś początkujący. Zacznij od 20, a później dokładaj sobie kolejne kilogramy. Podobnie jest z językiem. Zacznij od materiałów, które rozumiesz w 80-90%, czyli takimi, które Cię nie frustrują. Zawsze będzie obszar do uczenia się czegoś nowego. Ta sama zasada dotyczy osób, które są na poziomie zaawansowanym. Znajdź treści, które rozumiesz w 80-90%. Ty będziesz rozumiał 100%. Znajdź trudniejsze, podnosząc powoli swoją poprzeczkę. Jeśli rozumiesz większość, masz frajdę z czytania, masz poczucie, że rozumiesz, zrobiłeś postęp, bo rozumiesz. Zwiększy się Twoja motywacja do nauki i pewność siebie. Nawet nie wiesz, ile razy słyszałem od swoich kursantów, że słuchali radia, którego i tak nie rozumieli, oglądali filmy, których i tak nie rozumieli, albo czytali książkę, którą porzucali, ponieważ musieli co chwilę tłumaczyć słowa w tej książce. Nie ma przyjemności czytania, jeśli rozumiesz tylko 30%, czy nawet połowę. To nie czytanie, tylko tłumaczenie książki. Tam jest więcej tłumaczenia niż samego procesu czytania. Nie ma przyjemności. Dlatego jeśli słyszysz radę, słuchaj radia w języku obcym albo oglądaj filmy, nie jesteś na poziomie zaawansowanym, to nie bierz tej rady do siebie. Musisz rozumieć 80-90% z tego, co czytasz, słuchasz lub oglądasz. Wyjazd będzie dobrym pomysłem, gdy już jesteś na poziomie na przykład średnio zaawansowanym, ponieważ to już jest ten etap, że jakoś się dogadasz i może nie doświadczysz traumy. Ale jeśli cały czas będziesz przebywał z Polakami, to również nie nauczysz się języka obcego. Wiele razy słyszałem historię osób, które przez kilkanaście lat mieszkają za granicą i ciągle nie potrafią porozumiewać się w stopniu komunikatywnym. Zamknęli się w bańce swojego języka. Miejsce nie będzie wyrokowało, czy się nauczysz, czy nie, jeśli nie będziesz miał motywacji do nauki, jeżeli nie będziesz chciał. Większość naszych kursantów uczy się języka z nami przez Skype, sporadycznie jeżdżąc za granicę, na przykład na wakacje. Czy potrafią mówić? Czy nauczyli się mówić w języku angielskim? Tak, bo taką podjęli decyzję, chcą się nauczyć. Wyjazd za granicę będzie ułatwieniem, jeśli z tego ułatwienia skorzystasz. Ale nawet jeśli wdrożysz tę zasadę, o której powiedziałem wcześniej, to nigdy nie nauczysz się mówić w języku obcym, jeśli nie wyeliminujesz tego jednego błędu, o którym mówię gdzieś tutaj w tym wideo. Zobacz ten film, by sprawdzić, czy nie popełniasz tego błędu.